Witam wszystkich bardzo serdecznie. Film techniczny, e, taki informacyjny, ale bardziej skierowany właśnie do właścicieli YouTube'a. No taka informacja dla nich. E, no ale ktoś może sobie też również obejrzeć, żeby poznać e, zasady, dlaczego tak się dzieje. Proszę Państwa, e, ostatnio dostałem cztery komunikaty tego, tej, o tej treści. Ten film został usunięty z powodu naruszenia wytycznych dla społeczności YouTube'a. Proszę Państwa, dlaczego YouTube usuwa moje filmy archiwalne? Proszę Państwa, archiwalne. Dlaczego tak się dzieje? I może najpierw pokażemy, żeby te techniczne, tak jak mówię, jest to film techniczny, więc Wam powiem po kolei. Jedziemy pierwszy. E, koronawirus zabija. E, koronawi- koronawirus, lecz zabija N O P Q. Ale najważniejsze jest, proszę Państwa, piąty kwiecień dwa tysiące dwudziestego. Który dzisiaj mamy rok? Zerknijmy. Rok mamy piąty lipiec dwadzieścia trzy. Trzy lata. Proszę Państwa, oni usuwają filmy sprzed trzech lat. Trzy lata film sobie wisiał, było dobrze, <laughs> było dobrze, ale nie wiem, dlaczego nie usuwają. Kolejny film jedziemy. No i tutaj właśnie, o, to jest, to jest treść na, na mojego e-maila. Tak samo. Cześć wiedzą i tak dalej. Zas- narusza zasady. Dobra. Dalej jedziemy. Następny film. O, iniekcja. Gdzie to jest? Poczekajcie, bo tak trochę się motam. Aha, to samo. dwudziesty siódmy marzec dwa tysiące dwudziestego, ponad trzy lata, proszę bardzo. Odniósł taki, dlaczego koronawirus odniósł taki sukces we Włoszech i Hiszpanii na tamten czas? Proszę bardzo, dwudziesty siódmy marzec, tak? Lecimy, to jest, lecimy dalej. E, tak, Hiszpanię mamy, dalej mamy następny. E, szesnasty październik, e, szczepienia depopulacyjno-seniorskie, zasiłki po... Zgonne, prozgonne, proszę bardzo, szesnasty październik dwa tysiące dwudziestego, również usunięty. E, co tam dalej mamy? Ósemki damy. Szczepienia depopulacyjno-seniorskie. Po... Aha, to to było, dobra, wiecie, nie, spokojnie, nie panikujmy. Mój kanał, na którym nie wrzucam filmy, to jest właśnie z tego kanału Wiedzon. Proszę Państwa, jeżeli ktoś sobie życzy, kanał Wiedzon, nic nie wrzucam. YouTube ma, miał z tym wielki, wielki problem, liczyli na, tym, na to, to, że będę wrzucał filmy i zamkną mi, zablokują mi kanał, ale ich własny regulamin <laughs> Nie, na to nie pozwala. Oczywiście mogą go złamać. Oni złamali, łam, YouTube łamie własne regulaminy i spokojnie mogą i prawdopodobnie usuną cały ten mój kanał. Z tego, co już widzę, bo, bo usuwają filmy z, na tym kanale właśnie. Proszę Państwa, także chcę Was poinformować. E, obecny mój kanał to jest Kresovia czterdzieści pięć, e, czterdzieści pięć mam subskrybentów, bardzo dużo, tak? A tutaj na Wiedzonie już zgromadziłem dziewięćset czternastu widzów i tak jak wspomniałem, e, znając regulamin, wiedziałem, że jeżeli zacznę kolejne filmy wrzucać, po prostu kanał zniknie. No i prawdopodobnie tak, tak będzie, ale mówię, przynajmniej nie będzie z mojego powodu. Kolejny rzecz, o, tutaj ten kanał właśnie w kwestii wojny, gdzie wszystko przewidziałem w punkt. Tu już uzbierałem siedemdziesięciu trzech subskrybentów. No i też oczywiście został, zaczął być blokowany, więc tak samo założyłem kolejny, wiedząc dokładnie o tym, że kombinuję, jak go usunąć. Kolejne moje tutaj, co mamy dalej? No i właśnie, dlaczego usuwa? Mhm. No i jeszcze mamy taki, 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 taki temat. Poczekajcie. Może tutaj zminimalizuję. A. Zminimalizuję. Zobaczymy, czy to było. Aha, nie ma tego. Dobra. Dobra. E, to zrobimy inaczej. Dobra. I teraz jest... Jest czego nie ma. Dobra, nie ma. Co jest grane? Dlaczego? Hmm. O, jest. Dobra. Kiedyś słyszeliście o takim czymś, być może wam się obiło uszy. Był taki obóz Treblinka. Zobaczcie, osiemset tysięcy ludzi tu zostało zlikwidowanych, a obóz obsługiwało sto dwadzieścia osób, niecałe dwieście osób obsługiwał ten obóz. Proszę Państwa, ale teraz wracamy do kwestii prawnych. Dlaczego, dlaczego YouTube e, usuwa moje treści? Dlaczego to robi? Co jest tego powodem? Proszę Państwa, kwestia prawna. Zdają sobie sprawę z jednego tutaj do YouTube'a. Ja wiem, że wiecie, że wszystkie moje treści są w stu procentach prawdziwe, potwierdzone, zwłaszcza że ja jestem ekspertem, także, także nie ma innej, tak, innej opcji. Zobaczcie, cztery filmy. Cztery filmy mi tutaj ostatnio usunęli. Czym to jest spowodowane? Proszę Państwa, spowodowane jest to tym, że jeżeli ktoś mój film sobie skopiuje, pójdzie do sądu, to wygra grube miliony. Ja za swoje filmy od YouTube'a to powinienem dostać jakieś sto, a może dwieście milionów euro nagrody, ponieważ wszystkie moje filmy w stu procentach są mm, prawdziwe, potwierdzone przez autorytety, również autorytety tak polityczne, jak i medyczne.
I jeszcze nikt nie podważył moich treści oprócz zespołu YouTube. <laughs> To tylko zespół YouTube podważa te treści, ponieważ no, bierze udział w pewnej akcji. No i teraz musi po prostu zacierać ślady. Do czego zmierzam? Jeżeli ktoś będzie miał mój film, skopiuje sobie, pójdzie do sądu, to może tak, pierwsze moje oświadczenie. Ja nie będę się procesował z YouTube'em. Nie ma sensu, nie będę wam... To jest wasze podwórko, pozwoliliście mi na nim działać. Wiem, że z czasem usuniecie to wszystko, ponieważ jest to dla was bardzo niewygodne, no i obciążające was przede wszystkim. No, jako wasze zespoły prawne dokładnie sobie z tego zdają sprawę, że, że takie filmy, które ja kręciłem, bardzo obciążają was, a w dzisiejszych czasach, jeżeli ktoś pójdzie do sądów międzynarodowych, O N Z, nie wiem jakie tam Strasburgi czy coś takiego, to wygra. Wygra, jeżeli to będzie uczciwy, jeżeli będą uczciwe procesy, uczciwe sądy, zresztą już ludzie wygrywają, słyszałem w Niemczech i tak dalej, również wygra. I dlatego te filmy moje niewygodne, ponieważ one chroniły ludzi. Ja informowałem ludzi, co może im grozić, a zespół I T robił coś zupełnie odwrotnego. To na tyle by było, także ja nie będę się procesował, natomiast jeżeli ktoś wezwie mnie na świadka, no to ja zaznaczam, jak najbardziej pójdę. Jeżeli mi tylko, niech mi zwróci tylko za podróż, nie ma problemu. Ja mogę świadczyć, ponieważ jako ekspert e, jestem w stanie obronić każdą z moich tez, które wyraziłem w, w swoich filmach, na swoich trzech kanałach. E, dlaczego wspomniałem e, o tym tutaj e, obozie? Proszę Państwa, ci ludzie też, kiedy zorientowali się, że przegrywają wojnę, to co zrobili? W listo, zobaczcie, listopad czterdzieści trzy, już czterdzieści cztery, kiedy już czterdzieści cztery tylko cofają, niszczą wszystko. Yy, zaorano, zasiano łubin, słuchajcie, osiemset tysięcy ofiar, łubin, yy, spalono wszystko, spalono maksymalnie wszystko, tam nawet jak ja z oświadczeń yy, ludzi, którzy tam bądź byli świadkami tego zdarzenia, wykopywano nawet zwłoki, spalono wszystko, do, starano się zatrzeć wszelkie, wszelkie ślady. I teraz, dlatego mówię, to, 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 samo, to samo robi teraz zespół, zespół, prawda, I T, który mówi, ten film został usunięty z powodu nie naruszenia zasad wytycznych, tylko i wyłącznie ze względu na to, że jest w stu procentach prawdziwy, realny, potwierdzony naukowo, a niestety bardzo, bardzo niewygodny dla, dla zespołu YouTube. Yy, tak z mojej strony jeszcze to tak mówię, jeżeli YouTube dziennie zarabia miliard euro na przykład, no to ja Wam życzę, żebyście Żebyście zarabiali nie milion czy dwa, ale zarabiajcie trzy albo pięć miliardów. Jest kupa ludzi, którzy ogląda śmiecie, które wy tam reprezentujecie, promujecie. I ja wam życzę szczęścia, to jest biznes, to jest biznes. Natomiast też rozumiem, liczę się z tym, że wszystkie trzy kanały zostaną usunięte, wiem o tym. Trudno, taki, takie życie, taki świat. Nie mam żadnych tam dysków, terabajtów, żeby to wszystko teraz ściągać, archiwizować i tak dalej. Także spoko, luz, zamknijcie temat, nie będzie problemu. No i żyjcie w szczęściu i w luksusie. Dobrze, to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.